W Plus Lidze zaczęła się bezpośrednia rywalizacja o podział medali, oczywiście wśród panów i tym samym o miejsca w Lidze Mistrzów w nowym sezonie. W Rzeszowie w pierwszym meczu pierwszej półfinałowej serii ZAKSA Kędzierzyn pokonała Resovię trzy do dwóch. O szczegółach Marcin Lepa.
Dzisiaj zwycięstwo na wyjeździe głównie dzięki kapitalnej grze środkowej. Gra blokiem i często ataki uruchamiane przez Pawła Zagumnego zadecydowały. Dominik Witczak decydował o sile w ataku. ZAKSA przegrała pierwszego seta i to gospodarze, wydawało się, są w znakomitej formie. Nieobecność Georgi Gredzera była niewidoczna. Tomasz Józefacki grał kapitalnie przez całe spotkanie, ale to nie wystarczyło. ZAKSA podniosła się, szybko wygrała do osiemnastu drugi i trzeci set i jak później okazało się, utrzymała przewagę. W tiebreaku błędy w ataku gospodarzy, nawet ataki na czystej siatce nieskończone zadecydowały o porażce. Jak będzie w niedzielne popołudnie, o tym przekonamy się już wkrótce. Dzisiaj ZAKSA wygrywa trzy do dwóch z Resovią i prowadzi w serii półfinałowej. Z Rzeszowa Marcin Lepa, Polsat Sport.